Nowy projekt, nowy dzień, albo nowy dzień, nowy projekt, nowe wyzwania.
Nowe wyzwanie.
Majster ciąga sprzęta.
Majster wciąga. Hop. More passion. More passion.
Domek jest cały remontowany.
O, aż ubiegł.
Ale my jesteśmy w tym domu tylko po to, żeby zrobić łazienkę. Ty. Fuj, Seba, to jest, jesteś, jesteś ohydny.
W tym domu tylko po to, żeby zarobić.
Tak?
Poczułeś? To z szamba.
O. Szamba. Szambo bambo. Tu, tu jest łazienka, pokażmy.
Doczekaj, doczekaj.
Ram pam pam pam.
O, nigdy nie brakuje.
I tapetę by tylko trzeba było podkleić, żeby...
No. Tu trochę.
Jest okej. Tu jest łazieneczka, ale my z nią nic nie robimy.
Tu by się jeszcze umył.
No, chyba się, chyba się myli jeszcze niedawno. My łazienkę będziemy robić w tym pomieszczeniu, obok tamtej łazienki.
Plan może pokaż. Jest przez, narysowany przez architekta.
Ale jest tak. Taki jest layout. Pum, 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 pum. Wanna pod tym oknem. Kibelek tu gdzieś. O, tu już elektryk przygotował nam shaver.
Aha, to na metalowy zrobię.
Uuu.
To się postarał.
Tu prysznic w rogu. Tu poprzedni elektryk jeszcze porobił e, w prysznicu gniazdko, umywalka, prysznic, boiler, broiler.
Tu też. Bo ile
No i naprawić, wyszpachlować, płyty nakleić, rury rozprowadzić.
tydzień roboty.
I za trzy tygodnie <laughs> i za trzy tygodnie będziemy dalej tu się zastanawiać, o co, co nie pykło.
O co chodzi? Czemu to tak wolno idzie?
Czemu tak wolno idzie? Ale ostatnią łazienkę przeliczyłem to na dni i zajęło nam to w sumie dwa tygodnie i trzy dni. Dwa tygodnie i trzy dni, a tam było mnóstwo przerabiania. Były te małe metro płytki, które widzieliście na wczorajszym filmie. Więc myślę, że
Pierwsza rzecz to oczywiście
tragedii, tragedii nie było, nie?
płaskie śrubki oczywiście.
Mhm. Drzwi ściągniemy, żeby się tam fajnie chodziło, żeby się tam fajnie robiło. Pouzupełniać, wyszpachlować.
Po co te gniazdka są poprzykręcane, jak to jeszcze nie ma wypełniane te dziury?
W jakim celu?
Żebyśmy mogli używać, myślę.
No to jakby nie było przykręcone, też byśmy nie mogli używać.
No to by nie było bezpieczne dla nas. Mamy tutaj Sebku, to jest kraj, w którym bezpieczeństwo się liczy najbardziej.
Tak.
Dobra. Musimy wnosić sprzęt na górę. Część już tu, część, część, część już tu Seba wtargał.
Trzeba się chycić roboty. Dobra, trzeba do ładowarki podłączyć i ładować sprzęt.
Szybkie nagranie.
Pas
Właśnie z Sebastianem mieliśmy przerwę na, na szybki lunch. Na jedzonko. <laughs> I kolejna osoba zasubskrybowała nasz kanał, tam czy tam zapisała komentarz. Za co oczywiście wszystkim dziękujemy, tym, którzy nas oglądają i którzy nas e, komentują, lajkują. Wszystkim, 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 o właśnie, wszystkim tym, którzy mają jakieś coś do powiedzenia, uczestniczą w naszym kanale, za to Wam bardzo dziękujemy.
Uczestniczą w naszym kanale.
A jeśli chodzi o losowanie, bo chcemy zrobić losowanie teraz jak najszybciej. Myślę, że albo w ten weekend, albo jakoś już,
Ja bardziej bym powiedział następny weekend, żeby był czas jeszcze w sobotę albo kiedy, albo w piątek po robocie.
no to może za tydzień w piątek po robocie zrobimy losowanie. Ale chcemy od razu powiedzieć, że osoby, bo widzimy na naszym kanale, że
Osoba.
chyba bardziej jedna osoba,
Tak. Jest jedna...
która już wy...
Mogę powiedzieć?
No poczekaj, bo ty, to, ty się denerwujesz i ty nie powiesz dokładnie.
Nie, no powiem. Jest jedna osoba, która wygrała już u nas y, dwie nagrody. I to jest ta sama osoba, y, ten sam adres.
Tak. Tak.
Z kilku różnych kont. Y,
Jest. Oczywiście to, to nie zauważyliśmy my tego, tylko zauważyła to inna osoba. Chyba Kotlet. Bo ty, chyba Kotlet pisał do nas o tym, że subskrybuje nas z jednego miejsca.
nie wiem, ktoś tam jeszcze był też.
I to jest chyba konto, które się nazywa Hubert jakiś, Hubert Warszawa, Hubert Ryby, Hubert Łowienie, Hubert Pstrąg, Hubert Karp, Karpie Warszawa, Karpie Ryby, Ryby Łowienie, <laughs> Łowienie Ryb i tak dalej. I t Huba Buba.
Huba Buba.
I to chcemy tylko powiedzieć, że no sorry Hubert, wygrałeś już chyba wkrętarkę, wygrałeś tam jeszcze jedną nagrodę, nie pamiętam co. I jeśli musisz odsubskrybować ze wszystkich swoich kanałów, to zrób to, bardzo Cię prosimy, bo takie właśnie zawyżanie naszych subskrybentów, ilości kanałów, które nas śledzą, no dla nas to działa w sumie na niekorzyść, nie na korzyść. Więc sorry Hubert, jeśli znowu wygrasz, to nagrody nie dostaniesz. Jesteś jedyną osobą, która nagrody nie dostanie, bo już dostałeś, a że masz tych kont nie wiem ile, czy sto, czy dwieście i myślę, że siedzisz na internecie tylko i wyłącznie w domu. Nie wiem, czy pracujesz, czy nie. Żadna zdrowa osoba chyba nie ma stu kont.
No ja tak uważam. Ja mam konto osobiste i konto Messy Builders. E, chcemy, żeby wszyscy mieli szansę, żeby każdy mógł coś wygrać, a nie wysyłać cały czas do jednej osoby.
Szansa.
Także i myślę, że teraz jest bardzo fajny zestaw, jest wkrętarka, e, która wszystkim się bardzo podoba z DeWalta, z dwoma bateriami pięcioamperowymi i myślę, że tą nagrodę wyślemy, bo jednak duża większość z Was pisze, że chciałoby wkrętarkę wygrać, tak?
Mhm.
Więc wyślemy tę wkrętarkę. A dobijmy do dwóch tysięcy, zobaczymy, jaka będzie nagroda następna. Pozdrawiamy Was tymi słowy.
Amen.
A jeśli jesteś P S, jeśli jesteś Hubert jakiś, Hubert Ryby, Hubert Łowienie, Hubert Wędkarstwo, Hubert Wędkarstwo Warszawa, Hubert cokolwiek, nie lajkuj, odsubskrybuj wszystkie swoje konta z naszego kanału. Jeśli jesteś tylko z nami po to, żeby wygrywać nagrody, wiedz o tym, że już tych nagród do Ciebie nie wyślemy. I myślę, bardzo Was proszę wszystkich innych, którzy to teraz, bardzo Was proszę teraz wszystkich innych, którzy to oglądają, żebyście powiedzieli, czy tak powinno być, czy nie.
Nie szkodnij się.
Czy to jest fair, że jedna osoba siedzi gdzieś w domu i zakłada tysiąc kont i później subskrybuje wszystkie kanały i tylko i wyłącznie sprawdza, czy są rozdawane nagrody. Bo Hubert właśnie, chciałem dodać jeszcze, nigdy nie komentuje, nigdy nie lajkuje i myślę, że nie ogląda naszych filmów. Tylko i wyłącznie sprawdza, kiedy wpadają nagrody. Jak są nagrody, to wtedy lajkuje i wtedy komentuje pod filmem, tylko i wyłącznie pod filmem, w którym są nagrody do wygrania. Także, co myślisz, Sebku?
Myślę, że wszystko zostało powiedziane. Nie mam co dodać, nic ująć. Tyle.
Robimy dalej, bo mamy jeszcze parę godzin roboty przed nami.
Parę godzin.
Dwie godzinki.
Faktycznie. Myślałem, że już druga jest.
Dwie godzinki. Dwie godzinki jeszcze roboty mamy do, do zrobienia. Ja muszę doszlifować sufit, płyty wnieść na górę, może coś jeszcze przykleimy.
A ja robię kanalizację.
No, a, a jak nie, to, to jeszcze mamy tam parę dziur do za, zamurowania w ścianach. Są inne rzeczy jeszcze do zrobienia, co przed naklejeniem to trzeba też zrobić. Pozdrawiamy.
Pogoda ładna.
Seba, dlaczego mówisz o jej? Co, co twój paluszek pokazuje?
Tu całe mokre dookoła.
O, bo to jeszcze może nie skończyli robić tego porcza, tej werandki.
Mhm.
No tu właśnie przez szybę właśnie widać ładnie, jak, jak to jest pięknie wysylikonowane. Jezus. Mówi, to jest dobra robota. No lej się tu do środka na altar. Hmm, to jest dobre.
Pewnie się zastanawiacie, co on to robi. Odkurza ściany, jeszcze płyty będzie naklejał. Pamiętajcie, odkurzycie z kurzu, większe szanse, że się wam płyty nie odkleją gipsowe. Tadam.
Będziesz to gruntował, czy nie?
No pierwsze trzeba odkurzyć. Później, później ładnie gruntem zapsikać.
Ale potem czy będziesz gruntował? Czy zrobisz tak, jak na dole zrobili?
Zrobimy unigrunting, jak to się nazywa po English. I właśnie na dole weszliśmy do domu. Pierwsze co Seba włożył rękę za płytę, może wam później nagra kawałek. A płyta, ciapki, ciapki odklejone od ściany.
Dlaczego?
No, prawdopodobnie zapomnieli odkurzacza chłopaki na robotę i nie odkurzyli ściany.
Nie pogruntowali ścian, bo tam cały kurz się sypie z tego.
Tak?
By było pogruntowane, to, to by to złapało.
To by to złapało trochę, nie?
No nic, bez znaczenia.
Pamiętajcie, przygotówka najważniejsza.
Tak. Video. To, co mówił Marek przed chwilą, to wam teraz pokażę, żebyście widzieli, dlaczego warto gruntować, zanim się zacznie. Okej, żeby było widać. Patrzcie, odchodzi cały placek, odchodzi od ściany. Niżej już nawet nie sprawdzam, ale widać, że jest, wszystko się sypie, więc jakoby też to się miało trzymać. Ale co myślisz, Marek? To się będzie trzymać, bo to wszystko do kupy złapane, nie? Że nic temu nie będzie. Listwy przypodłogowe to docisną, będą trzymać wszystko. Taki domek ładny. A tu wanna, którą będziemy montować u góry. A tutaj reszta dziadostw. Te płytki pójdą za wanną, a te będą w prysznicu. W końcu normalna wielkość płytek. Taki grzejniczek.
Nie wiesz, co idzie. Nie, bo mi tu tryskosz na mnie.
Gruntuję. Się wjeżdża.
No to już zapuszczamy ścianę gruntem. <laughs>
Kotlet, czy tak się gruntuje ściany, powiedz mi?
Czy tak się tryska na ścianę, czy jak się to robi?
Ma się nie zlewać podobno.
Nie slyfać.
No tu zacieki. Zacieki są. My musimy, właśnie przygotowujemy kolejną wycenę na remont całego domu. Ale problem jest jaki, Sebku?
Że nie pamiętamy, co tam trzeba było robić i że zdjęcia się usunęły.
Ale właśnie zawsze robimy zdjęcia, żeby pamiętać, co tam było do roboty, bo wedle zdjęć to potem sobie człowiek jest w stanie przypomnieć.
Poprzypominane.
Kto miał zdjęcia na telefonie?
Ty też na pewno.
I ty też na pewno, tylko kto miał zdjęcia się pytam na telefonie.
No ja miałem.
No i gdzie są?
Musiałem mi dziecka usunąć.
Hmm. Czy dzieci mają dostęp do twojego telefonu?
Tak. Grają na moim telefonie, musieli usunąć. Na pewno, to pewne.
Wyłączę nagrywanie, bo to się słuchać nie da. Piątkowy poranek. Przyjechałem właśnie do pracy, a Seba tu stoi i się cieszy, i się śmieje.
No co? Mogę.
Dlaczego? Pokaż. Wczoraj na, na wczorajszym filmiku chyba, chwilę wcześniej widzieliście silikon zrobiony na tej werandzie tam od środka, że się leje do środka. Ale dzisiaj tak Seba tu stoi przed werandą i... Czekajcie, żeby tu złapać fokusa. Hmm. No, w niektórych miejscach niestety. No tu bo chyba drabinki nie mieli, dlatego tylko dotąd jest zrobiona, dalej.
Im dalej w las, tym lepiej, jak to się mówi.
Im dalej w las, tym lepiej. A to tak zrobili, że to...
Mi się wydaje, że to ich dzieci, wiesz, silikonowały.
Ale bo to tu ten...
Co ty ten?
Ten silikon tu jest zrobiony taki... On nie dochodzi do tej szyby.
No nie dochodzi. Mi się wydaje, że dochodził, ale wiesz, może się to zeschło.
Szyba się skurczyła.
Nie, zeschło się drzewo kapkę i się odspoiło, nie?
Mhm, myślałem, że się szyba skurczyła. Cześć ekipa. E, szybki update, co tu robimy? <clears throat> Seba na zewnątrz, tam wierci dziury, otwory. Otwory na kanalizację. Ja się tu wziąłem za szlifowanie, bo tak jak chyba na wczoraj, chwilę wcześniej widzieliście, że ta farba na suficie w ogóle zero ma przyczepności. W ogóle się nie trzyma, no i wziąłem sobie żyrafę. Zacząłem to szlifować i to bardzo, <laughs> bardzo ładnie schodzi wszystko. Zobaczymy, czy to tylko ten skosik, czy cały płaski sufit nam zejdzie, ale tak jak widzicie, jest to różowe pod spodem, więc zdziera się to do całkowicie do plastra. Zobaczymy. Nagrywamy.
Fajnie?
Ale idź.
Powiedz, jakie odczucia masz.
Taki moment.
Wypowiedz się, wyrzuć to z siebie. Od dwudziestu lat ci mówi, nie trzymaj emocji w sobie, pozwól, żeby...
Twarda, twarda cegła jest, stara, twarda cegła, jeszcze jest tak przepalona tu czarna w tym miejscu, gdzie muszę wiercić, że koronka w ogóle do tego nie wchodzi. A druga rzecz, nie wiem, czy ta koronka, no nie, jest jeszcze tu, ma w cholerę ma tego. Nie wiem, czy to widać, ale jeszcze jest, jest bardzo dużo tego jeszcze zęba.
Zbliżenie takie zrobię, że pań. Diamentu. Diamentów jeszcze jest.
Kurde, jest tak twarde, że zapłaczę się tu dziś. Jutro będę cały dzień wiercił dzisiaj zaś.
Poczekasz na setkę, trzeba będzie wiercić.
No ani nie, ja idę wypożyczyć wiertnicę do tego. Do Redirentu.
Hm.
Bo tym tego nie wywiercę.
Może w innym miejscu pójdzie inaczej.
Mhm.
Czas kosztować.
Twarda cegła, wiesz.
Już się tam przygotował, patrzcie, już tam sto dziesięć czy sto dwadzieścia leży. sto dwadzieścia chyba ma, nie? Bo rura ma sto dziesięć, a to ma chyba sto dwadzieścia czy sto dwadzieścia pięć. I co tam jest? Nagrywanie materiału, żebyście mieli co oglądać.
Au! Materiału!
Materiału. One year later.
W ogóle nie idzie. Nic.
Mm, może z udarem trochę, żeby się ci to zagłębiło.
No spróbowałem też to, to gnie mi tutaj normalnie ten, wypłaszcza się. Ząb się wypłaszcza, nic nie, nie, nie idzie.
Maybe by trzeba było...
Daj mi tego DeWalta z szybkimi obrotami. Mojego.
Hmm. Nie tępej to nie chce iść. Poczekaj. No, wierć dalej.
No. Wierć. Dobra. Na czterdziestkę jest ok. Na dole joista, więc tak jak ma być.
No to idealnie. To weź to. Ty to kręcisz cały czas?
A to ja. No tak może z końca mi tego nie dawaj, bo to troszkę ciepłe. No. Pójdzie. Pójdzie to. Seb już na czterdziestkę przewiercił. Teraz.
Bije mi. Nie do głowy, <laughs> tylko do rąk. Skrzywiony mam bolec.
Hmm. Ponoć, że mało kiedy jest prosty ganc.
Fajnie mi to. No ponoć. Ale dobrze idzie. Ręce bolą trochę. Wiesz, co by się przydało?
To super.
Working away.
Egzoszkielet. No working away.
Żeby trochę dalej być, nie?
Jest w szopce.
No, jest, dwa nawet są. Cud jedzie.
Pociąg przejechał właśnie. Sebek se wierci. Ja właśnie, elektryk nam tu zostawił kreseczki na suficie, gdzie idą legary. Poprzykręcałem, poprzykręcałem cały sufit. Może nam to pozwoli, żeby nie było tych pęknięć. Zobaczymy.
Dobra, na czterdziestkę mam wywiercone. Teraz wiercę na sto dziesiątkę rurkę do kibla. Już mam przez jedną cegłę przewiercone. Do drugiej już tak do połowy chyba. Także za chwilę będziemy w środku. Posprzątamy wszystko i idę do środka rozciągać kanalizację. Na razie zajmę się czterdziestką, która pójdzie do prysznica, pójdzie do wanny i będzie na trójniku redukcja na trzydzieści dwa do zlewu. <clears throat> No i to chyba będzie na dzisiaj tyle, bo musimy o trzeciej kończyć, bo Marek dzisiaj ma córkę swoją. Odbierają ze szkoły, więc trzeba będzie kończyć. I udało się. Widać tam nawet Marka coś robi. Zobaczmy. Siema.
Galoty poprawić, czopki, czopkę poprawić.
Co robisz, Marku? Tapetę ściągasz z sufitu?
Siedzę, bo żaden się na mnie nie dziwo, więc się mi nie śpiecho. A co zrobię, to moje. A teraz co robię, to jest... E, wcześniej widzieliście, że szlifuję sufit. E, ale pytanie, po co to szlifować, zamiast to tylko wziąć, poprawki porobić i, i pomalować. Więc bałem się, że po poprawkach może to odpaść, bo jeszcze tak mi nigdy farba nie schodziła. To ta farba odchodzi jak tapeta. Zerknijcie.
To by się związało wszystko razem.
Więc może takim rzadkim właśnie unigruntem, czy też P V A-em angielskim, rzadziutko, jakby to zrobił może na dwa razy, może by to wszystko związało, ale może nie.
Ja mam teraz wizję. Pomalowaliby my to, wyszłyby takie balony na tym, by się powiedział, że to jak z tapetą, że jak wyschnie, to że to wciągnie. <laughs> A trzeba by w ostatni dzień malować już.
Nie, to by trzeba było pomalować przed odbiorem, zanim się ty zrobiły, nie?
I żeby ten nie otwierali okien, w przeciągu nie robili, że to parę dni będzie schło i wciągało te balony. <laughs>
Wody do wanny ciepłej naleć, żeby parowało, żeby wilgoć była. Żeby też to nie wyschło. A jak wyschnie, to już telefonu nie odbierać.
Jak pan Wiesiu. Ojciec Spejsona wychodzi z roboty, blokuje numer. <laughs>
<laughs> Tak?
No.
No ale fajnie to schodzi.
Bardzo ładnie robisz.
Farba się bardzo...
Tylko ja teraz chciałem tu kanalizację robić, ty mi naświniłeś.
Kanalie. Kanalie!
Dobra.
Siema. Mamy film.
Shorta robisz czy film kręcisz? Dobra.
Do filmu dokręcam. E, Septu standardowo przegląda na TikToku bzdury. <laughs> I, i pokaż tu tele do tego.
Wyłącz i włącz.
Sytuacja wygląda tak, <laughs> że ile lat temu, Sebku? siedem lat temu? osiem?
No z siedem będzie już.
Sebek kupił sobie samochód marzenie.
Taką samą B M K, <laughs> tylko w innym kolorze.
Identyczną B M K, ładny, piękny, ciemny, szary, skóra w środku. Za sześć, za sześć koła?
Mhm.
Za sześć tysięcy funtów. I w ciągu dwóch lat ile dołożyłeś do niej?
Raz tyle albo więcej.
Ponad też sześć tysięcy funtów.
I dalej była zepsuta.
<laughs> Najgorszy jest ten dźwięk B M ki, jak coś się psuje, bo skończy ci się płyn w spryskiwaczach, jest ten sam dźwięk, a jak strzeli ci coś w skrzyni, jest dalej ten sam dźwięk, nie? Taki blum! Jedziesz autostradą, ciśniesz sobie, nagle blum i wysypuje się skrzynia biegów, błąd i wskakuje od razu na ten, na tryb awaryjny i już pojechane. Albo się rozładuje, nagle bateria, nie wiadomo czemu.
A najważniejsze jest to, że Sebastian spełnił wtedy swoje marzenie i kupił sobie B M K.
Tak. Już nigdy więcej nie kupię.
<laughs> A później jego marzeniem było, żeby tego samochodu nie mieć.
Tak.
O.
Nigdy więcej.
I czyli w sumie kosztował go samochód dwanaście tysięcy, jak, jak nie więcej.
Jest dwanaście koła jak nic. Jak nie więcej. Całe zawieszenie wymienione. Całe zawieszenie, wszystkie termostaty, koło pasowe, wszystkie paski, ten, skrzynia biegów dwa razy była robiona, wymiana oleju, filtru, gumy na tym, na łączeniu wału ze skrzynią biegów, bo cały czas szarpało, a potem po tym wszystkim okazało się, że to soft był z do dupy i trzeba było softa nowego wgrać i przestało szarpać. No ale to potem już po wymianie wszystkiego.
I teraz ile nim jeździ? Dwa lata?
No.
I za ile go sprzedałeś?
Nie wiem, za tysiąc pięćset? <laughs> Ale ją ścierałem jak świnie. Pamiętam, w śmieci w tym woziłem cały materiał na robotę, płyty gipsowe na dachu.
O! O! O!
Jakbym miał to zdjęcie znalazł, jak miałem nałożone chyba z dziesięć albo więcej płyt gipsowych na górze, w środku płytki, klej do płytek. Jechałem do roboty i była taka wąska uliczka i studzienka wystawała na tym <laughs> i zawisnąłem na tej studzience i musiałem wszystko rozładować, żeby, żeby zjechać z tej studzienki.
Poważnie.
Ja.
O, o, o.
Bo wałem, że został na tym.
No i, i tyle jest właśnie.
No, wał też był wymieniany po drodze, jak jechałem do roboty, strzelił wał i... Znaczy nie wał, kurna, yy, dyfer. Dyfer rozwalił.
A w Polsce co zmieniać?
Koło pasowe.
Bo w Polsce byłeś na wczasach i w dzień, i w dzień wyjazdu coś ci strzeliło.
No te... No, koło, koło pasowe, te główne z, z przodu co jest, to urwało się, tam on jest na gumie zamontowany, ta guma się urwała cała. Dym spod maski.
Tak jest.
<laughs>
A jeszcze taka właśnie wstawka. Jeżdżąc po brytyjskich, po angielskich autostradach, jakie najczęściej samochody widzimy na boku na autostradzie?
O, Audi i B M W.
Audi, B M W. Dlaczego tak jest? Powiedzcie mi. Jak macie na to odpowiedź, dajcie nam znać. Tu teraz tak w czasie, w czasie pracy. Sebku, możesz na chwilę przestać? Bo tutaj parę mądrości teraz poleciało, takich budowlanych. I myśl, myślę, że to jest warte, żeby to przekazać.
Po kolei mądrości.
I przed chwilą to co było i teraz.
Pierwsza mądrość, że nie warto sobie stawiać wysokich celów na dzień, bo potem jest człowiek zawiedziony. Więc lepiej od razu sobie postawisz, no że mało zrobisz, chociaż się nie zawiedziesz.
Bo, ale poczekaj, bo ja mówię Sebastianowi tak. Muszę doszlifować ten kawałek sufitu tu. Tu zamurować wentylację, która była. E, tu te dziury poza, dziury pozaklejać. I coś tam jeszcze było. I coś tam jeszcze było. A Sebastian mi mówi, wystarczy, jak wyszlifuję sufit.
Wystarczy, jak to doszlifujesz, to już tak będę w szoku.
<laughs> Przez dwie godziny jeszcze.
No, godzinę już tylko zostało.
Wystarczy doszlifować sufit i będzie ok. Małe cele i przynoszą szczęście. A druga mądrość teraz?
Tak. Druga mądrość, trzeba pamiętać, że człowiek nie jest maszyną i tyle.
<laughs> Maszyna. No.
Po co te kable, to trzeba poucinać wszystko? Po co to wszystko?
Wyciągnij to z podłogi, wy, wyrwij to.
Ja to taki. Inżynier.
Pierwsze trzeba łazienkę zrobić, a potem nie elektryk przyjdzie.
No. Co tam, sąsiadki kręcisz?
Taki widoczek za oknem. Siatek, siatek nie ma. Taki widoczek za oknem mamy.
Przeszkadzam ci? Hmm?
Hmm, cóż to, to jest?
Co robisz?